Świadomość to coś, co wszyscy mamy, czujemy ją codziennie, a mimo to nikt nie potrafi jej złapać za rękę i pokazać: o, to właśnie to. Nauka próbowała na wiele sposobów. Neurobiolodzy mówią, że to wynik pracy mózgu. Miliardy neuronów tworzy sieć, a z niej wyłania się poczucie ja. Fizycy i filozofowie umysłu zastanawiają się, czy świadomość nie jest raczej cechą wszechświata, jak grawitacja czy energia, czyli czymś, co istnieje wszędzie, tylko w różnych formach. A duchowość od dawna mówi, że świadomość to dusza, czyli to, co obserwuje i doświadcza, nie tylko w ciele, ale i poza nim. A więc każdy patrzy z innej strony, ale nikt jeszcze nie powiedział: mamy to. To jakbyśmy próbowali zmierzyć zapach wiatru. Wiemy, że jest, ale nie umiemy go do końca opisać. Może więc świadomość to nie coś, co można odkryć, tylko coś, co można poczuć. Nie do końca nauka, nie do końca magia, raczej tajemnica, w której wszyscy bierzemy udział. A ty? Jak ty czujesz? Czym ona jest?